Witamy Was, moi drodzy. Dzisiaj robimy challenge tak kto, gdzie mamy namalowane na łapach D jak Dżaga, O jak Ola, <laughs> wszystko wiadomo. I mamy pytania z neta, bo no to by było za trudne, żeby je wymyśleć samemu. Każde z tych pytań ogólnie jest dość głupie, ale stwierdziliśmy, że
Cofnęłyśmy się do 2017, tak?
tak, i chcemy się w to pobawić. Także enjoy i... No i dobra. <laughs> To od początku.
Czytaj.
Kto ma największą szansę na zostanie sławną
Czekaj, ja muszę zapamiętać, co mam na której ręce. <laughs>
Lewa ty, prawa ja. Sławną gwiazdą filmową. Może czasem będę musiała klikać w podgląd. 3, 2, 1. Kurde, nie wiem w sumie, ale... Dać mnie?
No, nie wiem w sumie czemu.
Nie, myślę, że ty już prędzej, ale też kminiłam, czy nie dać nas obu.
Musisz mieć urodę, talent i szczęście.
Aha, bo to jest od razu odpowiedzi. Która z nas jest najbardziej skłonna do lunatykowania? 3, 2, 1.
Ja się nie muszę zastanawiać.
Ja?
<laughs> Tak, ty. Trzeba się to obudzić, więc ja myślę, że...
W sensie, Dżaga śpi tak bardzo spokojnie, ją obudzi też każdy budzik, a ja mam w sumie dość...
No... Ty dzisiaj nawet nie pamiętałaś, że się obudziłyśmy.
A no tak, no, bo ustawiłyśmy sobie budzik dzisiaj na 8, bo miałyśmy takie ambitne plany, że w ogóle pójdziemy na lumpy i wszystko zdążymy. Się nie udało, ale jeśli uda nam się jeszcze pójść w tym czasie, kiedy Dżaga siedzi u mnie, to pokażemy, co tam poogarniałyśmy. Bo myślę, że to też byłby fajny content.
Kto najczęściej denerwuje się z najgłupszych powodów?
Czy jest taka, która jest bardziej taka nerwowa?
No. Nie wiem, łatwiej się wkurza, czy coś?
Mhm, okej. 3, 2, 1. Do siebie też.
No dałam siebie.
No, no nie, no myślę, że ty bardziej, no.
Mnie jest łatwo wkurzyć w sumie.
Widzę, tutaj jeszcze jest pytanie o muzykę, ale to w sumie to chyba nie nasza <laughs> branża, tak.
To zostawiamy komu innemu.
No. Ten tak trochę nie ma sensu z Dżagą, bo my w sumie w wielu rzeczach jesteśmy też podobne, bym powiedziała.
No bo dwa raki. Dwa raki. No to nie ma sensu.
No, no bo dwa raczki i wiecie, o co chodzi. I jakoś nie jesteśmy bardzo skrajnymi temperamentami i wydaje mi się, że w wielu rzeczach będziemy miały wspólne jednak mimo wszystko te rzeczy.
Jak teraz tak patrzymy na te pytania.
Bo obie jakieś wrażliwe, obie szczęśliwe. No to, no dokładnie.
Kreatywne. Wszystko.
<laughs> Takie same po prostu.
Zaginione nożyczki. Znane z TikToka. O właśnie, czy będziemy później odpowiadać na
Jak masz tam coś fajnego, to możemy odpowiedzieć.
pytanka, bo to jest w ogóle połączone tak, kto z pytaniami z Instagrama, może jakoś uda mi się w montażu tak pięknie powklejać, to <laughs> zobaczycie. Dobra, pierwsze pytanie, ile już jesteście razem? Jakby przykro, czekaj, przykro mi widzowie, że pewnie <laughs>
Od lutego 2022.
no, wtedy się poznałyśmy.
Wtedy poszłyśmy, nie, nie poszłyśmy, ale miałyśmy iść na randkę.
Tak, i tu od razu może być odpowiedź na kolejne pytania, czyli właśnie jak się poznałyśmy, no to także gdzieś tam na TikToku ja ci chyba komentowałam i że to była taka właśnie zapka tutaj do mnie do Wrocławia, to był rok 2022, początek i no i w sumie wyszło, że wtedy nam się nie udało zobaczyć, bo później ja miałam jechać do ciebie.
W walentynki. Tak. Coś tam w temacie walentynek. Bo miałyśmy inaczej ferie jakoś, coś takiego.
No i co? Ale finalnie i tak Dżaga przyjechała na apart we Wrocławiu i
Po prostu napisała do mnie jakaś randomowa, przyjedź na imprezę.
<laughs>
Ja powiedziałam spoko.
tak poznała całe moje towarzystwo tutaj wrocławskie. Także no, uważam, że to była bardzo, bardzo dobra decyzja.
I byłam już w tym Wrocławiu co tydzień po prostu. Co 3 dni nawet czasem. Cały czas.
No, a ja z kolei w Katowicach raz.
No.
<laughs> Na twoich urodzinach.
I to tak na sekundę w sumie.
No, a dnia następnego do Warszawy jechałam. Ale nie, to jeszcze ponadrabiam, bo jeszcze z Dżagą też chcę iść na lumpy w Katowicach. Mam wrażenie, że ty masz dużo lepsze lumpy od moich.
Nie, w Katowicach są okropne lumpy.
No właśnie, wydaje mi się, że w dużych miastach są takie lumpy.
Ja nie chodzę na lumpy w Katowicach. No, ja wolę chodzić do jakichś zadupiach.
To nie możesz zdradzać tutaj, bo to wiesz.
No tak, no nie ma tak dobrze.
<laughs> Ile macie lat? Ciekawe w ogóle, na ile wyglądamy. Mi wszyscy mówią, że wyglądam na jakieś 16. <laughs> Nie, ale ja mam 19.
Ja ostatnio usłyszałam, że wyglądam na 15.
Boże.
<laughs> I jakby
Nie no, ja mam 19, Jack Jack 18. Ile miałyście lat, jak pierwszy raz zapaliłyście? <laughs> Pewnie ten fajkę. <laughs>
trochę nie ma się czym chwalić.
No ja byłam w 7 klasie podstawówki, nie pamiętam, ile to ma się lat, ale to było takie na spróbowanie, żeby doświadczyć i później była taka długa przerwa od tego.
No ja chyba tak, żeby tylko spróbować, nie że zaczęłam palić, to 14 albo 15, coś takiego.
Cześć moi drodzy. No to tak, generalnie to mamy jakąś pierwszą w nocy. Jaga już ode mnie pojechała. Pojechała niestety. Także jeśli chodzi o to, co kupiłam, to pokażę Wam haul, ale na pewno jeszcze pojawi się taki materiał, gdzie porządnie do tego podejdę z Jagą i przede wszystkim będziemy w jakimś mniejszym mieście, jeśli chodzi o lumpy. Zdecydowanie w mniejszych miastach są dużo lepsze lumpy <laughs> niż właśnie tak w centrum Wrocławia, także na pewno ogarniemy taki cały dzień po prostu full w lumpach i pokażemy Wam haul i wszystko i weźmiemy wtedy kamerę ze sobą. Ale dzisiaj też na szybko byłyśmy najpierw w Chińczyku, potem w Action, a potem właśnie w jednym lumpie, więc pokażę Wam, co kupiłam. Się jaram, bo dużo rzeczy jest na urodziny Wojtka, które będą zaraz i powiem Wam, że ogólnie zaraz zaczynamy taki okres, gdzie będzie wiele się działo. Ja w ogóle też jestem tutaj w trakcie montażu kolejnego filmu, w sensie, no, kiedy zobaczycie ten, to ten już będzie dawno na kanale, ale co chcę Wam powiedzieć, że prawdopodobnie następny film, jaki będzie po tym, co tutaj zobaczycie, to będzie skok na bungee, bo już za 2 dni jadę do Krakowa i będę skakać z Ninką, także w ogóle na maksa się cieszę i się tym ekscytuję. A dzień po skoku na bungee jest niespodzianka i wyjeżdżam do Grecji, także będzie kolejny materiał, może uda mi się nawet zrobić 2 filmy, jak będę tam więcej rzeczy robiła, więc wyczekujcie. I potem troszeczkę sobie wprowadzimy taki content bardziej podcastowy, bo też już mikrofon mam zamówiony, więc będzie lepsza jakość dźwięku i... Ale dobra, już bez zbędnego gadania pokazuję Wam, co tam kupiłam dzisiaj. Pierwsze, co było, to Chińczyk. W Chińczyku kupiłam taką tasiemkę za 8 zł, jest srebrna, potrzebuję do tego, żeby zrobić kokardkę, albo gdzieś sobie poprzywieszam ją randomowo na ścianie, bo lubię kolor srebrny, a i tak wiadomo, jak widać, jak wygląda mój pokój, więc jak coś mi się podoba, co jeszcze się błyszczy, to od razu mam koncepcję, żeby gdzieś tam to przykleić na ścianę. Tak to w sumie wygląda. Wy chcecie room tour w ogóle, ja wiem o tym i room tour zrobimy, ale jak w pełni skończę pokój, jest jeszcze parę wolnych miejsc na ścianach, które wypadałoby zapełnić, żeby już po prostu nie było miejsca i kiedy będę już taka w pełni usatysfakcjonowana i parę rzeczy też pozaklejam, to Wam pokażę wszystko. Dobra. Później next, co tam było? Aha, to był Action.
Jeszcze byłam w Pepco zobaczyć, ale w Pepco nie było żadnych fajnych kubków, ja tam zawsze kupuję kubki. Są na ogół zajebiste. Czekam też w ogóle tak totalnie na jesień, bo po prostu, nie wiem, moje ulubione pory roku to jest zima, jesień i lato, tak w sumie prawie wszystkie, ale po prostu one są tak najbardziej nacechowane klimatem i właśnie szczególnie zima najbardziej, ale lato i jesień całkiem też, więc się jaram tym. Więc oczywiście kupiłam sobie świeczuszkę. To są najlepsze świeczki z Action. One super pachną. Wcześniej kosztowały 5 zł, teraz kosztowały 10, więc trochę słabo, ale i tak warte ceny, uważam. To jest świeczka, to nam pozwala po prostu romantyzować trochę <laughs> wieczory i no, myślę, że będzie spoko. Będę, wiecie, uczyła się pięknie na studia w weekendy i sobie paliła świeczuszkę i będzie wszystko po prostu bomba. Kolejne rzeczy. No to wszystkie elementy pod urodziny, bo Wojtek 5 września ma urodziny, dzisiaj mamy drugi, w zasadzie już trzeci, bo jest po północy, więc to już jest tuż, tuż, więc mam dalej butlę z helem i tu są takie balony serca. To wszystko jest Action i kosztowało tam po parę złotych. To jeszcze było w Chińczyku. I jedynka, dziewiątka. Chyba nie trudno się domyślić, dlaczego. <laughs> Zaskoczę Was, kończy 19 lat, tak, tak, tak. Dzidzia mała. Tutaj mamy motyw piłki nożnej, czyli coś, co oczywiście uwielbia. To jest Lego, nie wiem, każdy lubi Lego, więc nie było dziewiątki z piłki nożnej, dlatego tak. Czapeczki brokatowa, różowa. Taka świeczka, nie wiem, czy ją użyję, ale co chwila ktoś ma urodziny, więc się na pewno przyda. Poza tym ja uwielbiam robić niespodzianki moim przyjaciołom i kiedy mają urodziny, to właśnie ten element świeczki po prostu musi być. Ja im muszę zaśpiewać 100 lat i wiecie, to jest... W końcu kupiłam też w Action konturówki, bo zawsze gubię. One kosztują 5 zł i naprawdę są super. I lećcie też do Action po te syropy. To są syropy do kawy. Strasznie chciałam coś takiego i to kosztuje tylko 9 zł, więc naprawdę ja uważam, że to zmanifestowałam, bo nawet 2 dni temu mówiłam tacie, tata, błagam, kup syropy do kawy. A on mówi, że tego nie da się znaleźć. Byłam w Action dzisiaj i proszę, kupiłam, <laughs> więc jestem zadowolona. Słony karmel, czekolada i co tu jest? Toffee. Uważam, że też to spoko będzie smakowało z czekoladą. Z czekoladą czy tam kakao. W ogóle jak się zrobi zimno, to zrobimy sobie taki pogadankowy trochę bardziej format, że będę z wami wychodziła, na statywie będę miała tutaj kamerę i będę sobie piła jakąś czekoladę czy coś i z wami spacerkowała i gadała. Myślę, że to może być fajne. <laughs> Boże, jest strasznie gorąco w tym pokoju, więc pozwólcie, że sobie te kłaki zwiążę. I już przechodzimy do ciuszków. Choć z lumpa też kupiłam parę rzeczy, nie tylko ciuchy. Ale to zobaczycie zaraz. Dobra. Kupiłam termofor. Mam już jeden w domu, ale ten drugi dam do domu Wojtka, bo ostatnio dostałam taki bolesny okres i tak żałowałam, że nie mam termoforu tam, no bo nie noszę na ogół ze sobą, to była niespodziewana sytuacja, więc uważam, że to jest bardzo dobry zakup. To w ogóle kosztowało chyba 6 zł, jest przeurocze, malutkie. W ogóle jak macie okres kobietki, to polecam też po prostu brać taką butelkę z wodą i w sensie bez wody <laughs> i nalewać i wypełnić ją wrzątkiem, czy tam jakąś mega, mega ciepłą wodą i naprawdę to pomaga. Zanim kupiłam sobie termofor, to w ten sposób robiłam. Ten tip dała mi mama Ninki i stosowałam przez długi, długi czas. Kupiłam też takiego misiaka. Mam zamiar tutaj wymyślić mu imię i naszyć jakby napis jego imienia. Nie wiem. Uważam, że zajebiste. Dalej. O mój Boże. Ten sweter. Naprawdę tak mi się podoba. Jeśli zobaczycie w lumpie sweter i uznacie, że to jest sweter typu obrzydliwy sweter albo dziadowski sweter, to to jest bardzo duża gwarancja, że po prostu mi się bardzo spodoba i to jest właśnie to. Nie wiem, uwielbiam takie i jeszcze ma taki kołnierzyk, w ogóle ma takie jakieś blado, mdłe kolory. Ja jestem zachwycona. Sobie wyobrażam, że będę miała ten sweter, burzę loków <laughs> i super, i tyle. Ale nie, naprawdę. Albo po prostu chcę tak bardzo jesień, dlatego się tak jaram tym swetrem. Fajne, to jest spódnica. Nad nią się zastanawiałam trochę, bo kosztowała 16 zł i to jest całkiem sporo jak na lump. Ale jest w sumie zajebista, naprawdę ma ładny kolor. Taka trochę wróżkowa, trochę taka, nie wiem, leśna. Ładnie się błyszczy. Jestem zadowolona. Kupiłam też spodenki, bo mam pełno gór, jeśli chodzi o stroje kąpielowe. A spodenki mam tylko jedne z Ed Hardy, które są o 10 rozmiarów za duże, więc bo byłam zdesperowana, żeby kupić je i dlatego wzięłam sobie w końcu jakieś w swoim rozmiarze. Myślę, że się przydadzą. I właśnie, kupiłam w ogóle jeszcze płaszcz na deszcz w kolorze różowym. Takie jak się czasem na przykład dostawało na jakichś festiwalach, jak padał deszcz. Ja nie mam pojęcia, czemu ja to kupiłam, ale stwierdziłam, że zawsze chciałam coś takiego ubrać, nigdy czegoś takiego chyba nie miałam na sobie. I jak będzie totalna ulewa, to ja to ubiorę i sobie wyjdę na spacer.
Więc jeśli się to nie zgubi w moich ciuchach, to zrobię. I się mega cieszę, bo ja naprawdę nie wierzyłam w to, że w lumpach da się znaleźć krótkie spodenki. I tak jest, znalazłam. W sensie, wiecie, krótkie spodenki ogólnie są, ale żeby były takie w moim rozmiarze, to spoko. Ja nie mam aż tak wielkich bioder, ale i tak to się da ogarnąć, nie? Jakiś pasek czy coś, no zajebiste. Ja nie mam w ogóle, przez to, że w lumpach nigdy nie znajdowałam krótkich spodenek, to ja w ogóle nie miałam krótkich spodenek, nie? Miałam tylko takie po kolana i to były te moje krótkie albo kąpielówki. W sensie, wiecie, takie w tym stylu, nie? Dlatego bardzo się cieszę i jestem zadowolona. No i moi drodzy, to by było na tyle, więc dajcie znać, jak wam się podobał film. Z Dżagą jeszcze na pewno coś nagramy, jak będziemy miały więcej czasu i wtedy lepiej to będzie wszystko zrobione. I co, ja wam dziękuję za oglądanie, wyczekujcie kolejnych materiałów, bo mam dużo fajnych pomysłów, dużo się będzie działo i w końcu mam nadzieję, że po prostu nie rozjebię tej systematyczności, bo się zawzięłam teraz i dlatego tak ma po prostu być. Dziękuję wam za oglądanie. Dziękuję, że byliście. Była z wami Olcia Priv <laughs> i mam nadzieję, że u was wszystko jest okej. Do następnego.
Słowa, chcecie z kimś się pożegnać? Zobaczymy. Ale wydaje mi się, że z taką siłą to nawet
Oj panie, proszę tu mi nie gadać i nie straszyć nas.
Nie, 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 czekaj.
wam zrobić niczego złego. Przechylacie się do przodu jak ścięte drzewo na 3, 2,
To jest strasznie.
Jeden.
1.